Eluwina, witam, cześć, siemanko. Żeby nie pierdzielić znowu w kółko o tym samym, to myślałem, że sobie pogadamy o czymś innym. <laughs> No, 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 no. Filmik dla tych, którzy mm, są, albo no głównie dla tych, którzy, którym by się chciała, marzyłaby się praca na wózku widłowym, jakiegokolwiek tam typu. Whatever, nie? Skąd masz wiedzieć, czy poradzisz sobie, jak nie masz możliwości gdzieś sobie na przykład spróbować, prawda? Często tak właśnie bywa, że nie masz możliwości gdzie w ogóle spróbować, pojeździć. Ogólnie sama, sama jazda na zwykłym wózku widłowym to nie jest jakaś sztuka. Wiesz, jechać do przodu, skręcić w lewo, w prawo. Dla niektórych to też może być już wyzwanie, bo znam przypadki, którzy, osoby, które mają problem, <laughs> żeby się gdzieś zmieścić. Jedyne rozwiązanie, no to jest pójście na kurs. Kursy nie są nie wiadomo jak drogie, czy to w Polsce, czy w innych krajach. Ja nie mogę się wypowiadać na temat kosztów, jakie są w Polsce, bo nie wiem, ale jak się orientowałem, jest to no, między trzysta a pięćset, sześćset złotych. To nie, nie jest jakaś fortuna. Jest to kwota do przełknięcia, że można się po prostu przekonać, czy się nadajesz do tej pracy, czy nie. Jest wiele ofert pracy, gdzie przyjmują bez doświadczenia, nie tylko na wózek widłowy, że po prostu wózek widłowy to jest taka dodatkowa praca, tam od czasu do czasu coś trzeba wózkiem. No i to też jest taka, e, jest to taka, takie rozwiązanie, tak to nazwijmy, tymczasowe, powiedzmy na początek, jeżeli byś nie miał jak, jeżeli miałbyś trudności z znalezieniem pracy, żeby cię bez doświadczenia przyjęli, żebyś jeździł tylko i wyłącznie na wózku. Nie chcę mówić, że jest to praca dla każdego i dla, nie dla wszystkich, bo to nie jest praca dla wszystkich, jest to, słuchaj, no w większości wózki widłowe ważą dwa, a nie raz, trzy razy więcej, aniżeli samochód osobowy. Plus załadunek, nie? Także no troszeczkę w głowie trzeba mieć, bo znam wiele debili.
E, de, debili, którzy no po prostu, no kurde, dorwą się kierownicy i kurwa. No także to nie jest praca dla wszystkich, nie? Także no wiecie, wiecie o co, o co chodzi, nie? Takim osobom bym odradzał e, w ogóle wychodzenie na zewnątrz. No dobra, może przesadziłem. No! I co? Na początek, jeżeli ma ktoś trudności, żeby sobie ogarnąć robotę, nie wiem, czy to na magazynie, czy... No nieważne, no nie. Po prostu robotę, gdzie będzie jeździł dzień w dzień i tylko na wózku widłowym, no to może poszukać sobie gdzieś takiej pracy, yy, gdzie ten wózek widłowy się używa od czasu do czasu. Nie jest to problemem, nie będę teraz tu rzucał przykładami, może wy wrzucicie, e, muszę zostawić coś dla was, żeby jakąś e, aktywność poruszyć w sekcji komentarzy, prawda? No to na dole piszcie propozycje. Ja nie jestem jakiś tam super mądry i nie zawsze mam jakieś zajebiste pomysły, wręcz przeciwne i, i <laughs> wręcz przeciwnie. Robisz sobie kurs i już podczas kursu, no nie wiesz, jakie mniej więcej masz możliwości, mniej więcej jak się poruszać, ale nie myśl, że po ukończeniu kursu już jesteś kurwa wymiataczem, nie? Bo, bo nie jesteś, no bo nie masz w sumie żadnego doświadczenia, zrobiłeś tylko papier. I ciesz się, jeżeli zrobiłeś to za pierwszym razem. Serio, do tej pracy trzeba podejść odpowiedzialnie, zresztą jak do każdej jednej. Ja wam powiem e, tak, ja już jeżdżę może automatycznie, ale e, automatycznie, kurwa, co za słowo, kurwa, jeżdżę automatycznie. No ja pewne rzeczy już robię z automatu, po prostu wiecie, nie rozglądam się, że jak się mam ustawić, na przykład tam do regału, czy coś tam, do palety i w ogóle, po prostu jadę, bo już czuję wózek, prawda? Zresztą każ- nie każdy wózek ma te same gabaryty, nie? Wiecie, o co chodzi. Nie każdy wózek ma to, ten sam udźwig. Każdy wózek, no, wiecie, na przykład zwykły wózek czołowy ma się trzy koła albo cztery. I taki też się inaczej składa, nie? Przy jednym na przykład składasz się na przykład powiedzmy przy kole, a innym przy słupku. E? O tym mniej więcej mówię. Ale dobra, nieważne. Jezus Maria, ale ja jestem debil. E, ja na przykład powiem wam tak, e, przy, jak w Polsce nie jeździłem ani sekundy na wózku widłowym, nawet nigdy nie myślałem o tym, żeby pracować e, jako operator wózka widłowego. Nawet mi się to nie marzyło specjalnie, no. E, Zajmowałem się zupełnie czymś innym, bla, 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 bla. Ale ktoś tam mi zaproponował robotę właśnie e, na wózku widłowym, no to no to myślałem, kurwa, przecież ja nie, nie, nie wiem, jak się to jeździ, nie? No to kurde, tam pokazali mi tak trochę, nie? Tak trochę, nie? I od czasu do czasu po prostu jeździłem i próbowałem, a zajmowałem się czymś innym. Pracowałem na... Wtedy pracowałem na farmie. Tak jest, na farmie. I od czasu do czasu tam po prostu używało się wózki. No, ale widzieli, że po prostu no ogarniam inne tematy, jeździłem tam traktorem i takie pierdoły. No i kurde, chcieli, żebym, zależało tam pracodawcy mojemu, żebym ogarnął jazdy na wózku, dlatego poświęcał, prosił mnie, żebym po godzinach na przykład tam sobie coś tam układał puste, takie box palety, nie, na warzywa, tam, tam na ziemniaki, marchewkę, cebulę, whatever. No i tak sobie po prostu trenowałem, jeździłem i pracowałem, z dwa lata pracowałem na wózkach widłowych bez papierów tak naprawdę, nie? Nie, nie miałem żadnych papierów, no i tam też używało się różnych, na, na widły się, albo zamiast wideł nakładało się jakieś tam różne do kopyrtania na przykład, żeby wysypywać, żeby wysypywać z tych box paletów, z box palet wysypywać na przykład te warzywa. Także to wózek widłowy to nie są tylko widły, nie? Później, później przeniosłem się na magazyn, na magazynie tam już na przykład klemami czy slip sheetem. Po, porzucam wam tutaj jakieś tam zdjęcia, żebyście wiedzieli, o czym ja tu pierdolę, nie? No i tak powolutku sobie po prostu zbierałem to doświadczenie i yy, na magazyn też yy, niby na wózki się przyjąłem, a, a wózek to widziałem, ale zacząłem się wkurwiać i mówiłem, no nie, że chcę mieć, chcę pracować na tym wózku, no to się przyjmali, ale papierów nie masz, nie? No to dobra, to zrobiłem sobie te papiery, zrobiłem sobie e, takie internationality, zrobiłem sobie w Niemczech, e, w języku angielskim, niemieckim, no, angielskim i niemieckim. No i, za, no i zacząłem po prostu jeździć, a później na firmie zmienili, że muszę mieć papiery holenderskie, no to, no to zrobiłem sobie na heftrucka holenderskie i zachciało mi się, że chcę też jeździć, yy, bo praca na wózku to nie jest tylko praca na wózku, to też jest fizyczna praca. Dlatego też sobie wymyśliłem, że będę jeździł też na wózku bocznym widłowym, bo to jest głównie praca, siedzisz na dupie, kręcisz kierownicą i tam różnymi wajchami, czy tam na joysticku przyciski robisz, nie? Tak sobie po prostu wymyśliłem, no i później po prostu się e, zacząłem jeździć na wózku widłowym bocznym.
A parę razy już tam zmieniałem te warehouse'y, ale to już nie jest jakoś tam super istotne. I powiem wam szczerze, że nie ma dla mnie problemu teraz, czy to jeżdżenie na O P T ku, czy to przeskakiwanie z wózka bocznego na wózek czołowy, czy na kombitrucka. Tutaj w Pol-, wróć, w Holandii na każdy taki wózek musisz mieć osobny certyfikat na O P T, na combitruck, na heftruck i reachtruck. Heftruck to jest zwykły wózek, taki czołowy, to ma widełki z przodu. Jedziesz w kierunku tak jakby swoich wideł. Wózek boczny to jedziesz, widły masz z prawej strony, a jedziesz w lewą stronę, nie? Siedzi-, siedzisz tak jakby bokiem po prostu. No i ten reachtruck to jest głównie do składowania na wysokie wysokości, no na regały po prostu, nie? Na wysokie składowanie na magazynach, nie? No i tą pracę po prostu sobie cenię. Lubię tą robotę, powiem wam, że spoko, nie? Czas zapierdziela i ogólnie jest spoko, nie? W zależności jakich się ma przełożonych, bo czasami w niektórych miejscach... Dobra, co ja tu będę gadał? <laughs> Może kiedy indziej. <laughs> Każdy niech sobie obiera jaką drogę chce. Ja tu nikomu nie mówię, nie wskazuję, po prostu mówię wam, jak ja sobie to ogarnąłem. Ja sobie tak... Yy, często się spotyka tak, że ktoś tam pra-, pracuje, na przykład wyładowuje z kontenera, napierdala pudełkami, nie, niejednokrotnie pudełka są w chuj ciężkie.
Kurwa, krzywym ryjem patrzy, kurwa. Weź mi tu rozsztapluj, kurwa, wózkowy.
Kurwa, z pretensjami, że ja jeżdżę se na wózku, kurwa, on zapierdala. Chłopie, kto ci kurwa broni iść i se zrobić licencję? He? Bo ja nie. Mnie to, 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 no. Dobra, co ja tu będę wam więcej gadał, tyle. Pozderki, mordeczki. I chciałem, żebyście, wiecie co zrobili? Wejdźcie do mnie na kanał, na zakładkę playlisty i odnajdźcie tam taką playlistę praca na magazynie. Tam wrzucam niepubliczne filmy z pracy na magazynie na wózku. Na razie jest ich tylko kilka, tych filmów mam bardzo, bardzo dużo. Za nie wiem kiedy, za jaki czas, ale Za jakiś czas po prostu je będę upubliczniał, tak, nie wiem, jeden na tydzień na przykład, nie? I też wpierdolcie w komentarzu e, jakiś tekst, co byście chcieli, żebym nagrał na przykład podczas pracy na wózku, e, cokolwiek, nie wiem. Żebym na przykład powiedział wam, co to jest, co, albo nie wiem, no nie będę wam mówił, omawiał budowę wózka, bo nie jestem jakimś tam technikiem, nie? Ale mogę wam na przykład, nie wiem, powiedzieć, jak się steruje, nie? A możecie poprosić też w komentarzach, weź mnie tam mordo na odcinku pozdrów. Ho! Cokolwiek. Narka.
Oh.